Dzień dobry, witajcie kochani. Kolejnego dnia w następnym filmie na moim kanale Austra_lijka. Dziś, kochani, jest u nas poniedziałkowy poranek. Poniedziałkowy, jesienny poranek, kochani, a w prognozie ponad 30 stopni. Ja w tej chwili jem sobie śniadanko i piję moją kawę na moim tarasie i chciałam się z Wami podzielić planem na dziś. Mianowicie, kochani, postanowiłam, że nie idę dzisiaj do pracy. W zasadzie razem postanowiłyśmy z moją koleżanką, robimy sobie wagary w poniedziałek. A kto powiedział, że poniedziałek musi być nudny i przewidywalny? Także moi drodzy, plan jest taki, że pojadę do dzielnicy, która nazywa się Mosman. Mosman jest jedną z bardziej prestiżowych dzielnic tutaj w Sydney i chciałam Was ze sobą zabrać. Chciałam Wam pokazać samą dzielnicę, jakie tam są plaże i trochę sklepów, kochani. W planach mamy pojechać do delikatesów, które nazywają się Harris Farm Markets. Są to takie wyroby premium, że tak powiem. Bardzo duży zresztą wybór, ale bardzo drogo. Mimo to chciałam Was ze sobą zabrać, żeby Wam pokazać i żebyście sobie porównali ceny Z tym supermarketem, do którego z reguły Was zabieram. I tam, kochani, będę z koleżanką, po czym mamy plan, żeby wstąpić do wietnamskiej restauracji po bagietkę, na którą mam bardzo ogromną ochotę. Chodzi za mną, jak to się kiedyś mówiło, od kilku dni i wiecie co? Ona się nazywa Banh Mi i to z wietnamskiego znaczy short bread, czyli swego rodzaju krótki chleb, bagietka. I my sobie planujemy zabrać tą bagietkę, kochani, na wynos, po czym chcemy jechać na plażę w Mosman, w północnej części Mosman. I plaża ta nazywa się Chinamans. Nazw własnych jako tako nie tłumaczymy, ale gdybyśmy mieli przetłumaczyć tą nazwę, to by było Chińczycy. W dalszej części vloga powiem Wam, dlaczego ona tak się nazywa. Kochani, w Mosman są przepiękne domy. Przepiękne, bardzo też drogie. Myślę, że ich ceny to przedział od kilku do kilkunastu milionów dolarów. Większość z nich, kochani, ma swój basen, przepiękny widok na zatokę bądź ocean oraz większość właścicieli ma swój jacht. Także zabieram Was, żeby Wam pokazać. Koniecznie bądźcie ze mną do końca. Moi drodzy, wczoraj wrzuciłam do Was vloga z cyklu Bez Tabu i powiem Wam, że w nocy budziłam się, rozmyślałam, analizowałam, nie wiedziałam do końca, czy dobrze zrobiłam, otwierając się tak przed Wami, aczkolwiek przyjęliście mnie bardzo ciepło i dziękuję Wam za wszystkie miłe, budujące słowa. Bardzo dużo to dla mnie znaczy. Także co, kochani, nie przedłużając już, kończę śniadanie. Nakładam krem z filtrem i spędzamy ten jesienny poniedziałek, w zasadzie w tygodniu już wielkanocnym, razem. Zaczynamy tego vloga, kochani. Za 3, 2, 1, dzień dobry.
Kochani, przyszłyśmy jeszcze na zakupy do takie spożywcze, do sklepu, który nazywa się Harris Farm. Chciałam Wam tutaj pokazać, jakie są ceny, na przykład ceny papryki 13 dolarów za kilogram czerwonej. Zielona jest tańsza za 10 i tutaj żółta za 15. Ale zobaczcie, jak fajnie są tutaj te wszystkie warzywa poukładane, przepięknie. Zobaczcie te ogórki, to jest taka, nie widziałam jeszcze takiej metody i to faktycznie ma sens, bo wtedy, kiedy się zabiera, one po prostu nie upadają, tak? Nie rolują się. Podobnie marchewki, tutaj cukinie, kukurydza. Są warzywa. Przepiękny jest ten market. Zobaczcie, kochani, tutaj czekoladowego koalę. Ale słodziak. Ale 17 dolarów. Pięknie zrobiony. Tutaj takie produkty typowo wielkanocne. Zobaczcie tutaj za 65 dolarów czekoladowe jajko, to jest za 200 zł. Czy takie u Was też są ceny? No tutaj, ale super, zobaczcie, takie w posypce. I tutaj czekoladowy zajączek też i też 65 dolarów. Bardzo drogo. Zobaczcie tutaj chleb. Wisi na takich łańcuchach, świeżo upieczony, można przeciągnąć i tutaj nam spadnie.
A tutaj już pokrojone, już gotowe. Pachnie przepięknie. Kochani, właśnie przyjechałyśmy na plażę. Jesteśmy wciąż w dzielnicy, która się nazywa Mosman, jedna z najdroższych dzielnic w Sydney. I kochani, tutaj domy, na przykład ten, to myślę, że to będzie dwucyfrowa liczba, przynajmniej 20 milionów dolarów. Możemy pomarzyć. Takie piękne zejście tutaj do tej plaży. Rzeczywiście bardzo piękny dzień. Jesienny, mimo to 30 stopni. Kochani, zobaczcie, przepiękny park. Zawsze przy plażach są publiczne toalety, gdzie są też prysznice. I tutaj już zejście na naszą plażę, która nazywa się Chinamans. To jest plaża taka butikowa, taka Middle Harbour. Tutaj nie ma fal, ale jest przepięknie i bardzo spokojnie i z reguły nie ma tutaj wielu, wielu ludzi. Ja kiedyś byłam już na tej plaży i powiem Wam, że to jest plaża, na której z reguły chodzę pływać.
I zobaczcie tutaj te domy. <laughs> Miliony dolarów. Przepiękne widoki. Witajcie, kochani, my już relaksujemy się na plaży, która się nazywa Chinamans. Zjadłyśmy przed chwilą naszą przepyszną wietnamską bagietkę. Kochani, to był strzał w dziesiątkę ten lunch. Ja w ogóle je uwielbiam. No, kosztują tylko 12 dolarów. Wzięłyśmy sobie na wynos i zjadłyśmy już na plaży. Piękny dzień, moi drodzy. 30 stopni, a jest, przypominam, jesień. Także póki co wciąż korzystamy z tego słońca. Kochani, ja się opieram teraz o taką skałkę i ona jest chyba takim piaskowcem. Niesamowita w ogóle tutaj formacja skalna i tak sobie znalazłam takie miejsce, gdzie jest trochę cienia, tak żebym mogła do Was nagrać. I kochani, chciałam Wam opowiedzieć trochę o tej plaży i o samej dzielnicy Mosman. Mosman jest jedną z najbardziej takich prestiżowych dzielnic w Sydney. Jest to dzielnica bardzo droga, zresztą tak jak też widzieliście, domy tutaj są niesamowite. Większość z nich ma własny basen, widok na ocean bądź zatokę.
Nieruchomości tutaj są bardzo drogie. I wiecie co? Przed chwilą robiłam takie dochodzenie, bo chciałam Wam dokładnie powiedzieć, jakie są na przykład tutaj koszty zakupu domu i większość domów na stronach agentów nieruchomości nie ma cen, przez to, że one są wystawiane tutaj na aukcję, ale mimo to wrzucę Wam kilka takich zdjęć, żebyście sobie zobaczyli, jak rzeczywiście tutaj te nieruchomości wyglądają, bo naprawdę domy są, że tak powiem, spektakularne. Kochani, ale myślę, że to jest zawsze wydatek rzędu 20-30 milionów <laughs> dolarów. Kochani, czytałam dzisiaj, że Chinamans nosi swoją nazwę od tego, że w XVIII wieku, tutaj w 1840 wielu Chińczyków miało tutaj swoje ogrody działkowe. Wielu tutaj z nich przyjeżdżało się tutaj oraz mieli swoje plantacje, takie plantacje solne i stąd, kochani, nazywa się ona, ta plaża Chinamans. To jest plaża, która jest położona w północnej części Mosman. Sam Mosman należy do regionu Lower North Shore, czyli to nie są jeszcze Northern Beaches. Plaże północne zaczynają się jak gdyby dzielnice dalej. Także to jest Lower North Shore, a plaża należy do Middle Harbour, czyli jest to zatoka. I tutaj, kochani, sama plaża jest malutka, tak jak widzieliście, ona ma tylko 250 metrów, ale jest bardzo, bardzo spokojna, bardzo, myślę, fajna dla dzieci, bo też nie ma tutaj fal, nie ma prądu, jest bezpiecznie i nie ma wielu, wielu ludzi. Tutaj większość z osób, które mieszkają w Mosman, mają też swoje jachty, swoje łódki i tak sobie tutaj obserwuję, ludzie sobie pływają, bardzo rekreacyjnie, bardzo pięknie. Ja, kochani, niedługo będę się zbierać, muszę trochę popracować, muszę ogarnąć ten tydzień przez to, że u nas w piątek, Wielki Piątek to się nazywa East Good Friday, to jest już bank holiday i wszystko jest zamknięte, czyli my już nie pracujemy w piątek, czyli jest to dla nas taki krótki tydzień. Ja dzisiaj wagaruję, plus wolny piątek, także pracuję tylko 3 dni w tym tygodniu. To co, kochani, będę się z wami powoli żegnać. Dziękuję, że byliście ze mną. Bardzo się sama sobie dziwię, że nagrałam trzeciego vloga, w zasadzie dzień po dniu, bardzo spontanicznie. Myślałam, że to będzie taki typowy, nudny poniedziałek, a tu się okazało, że jednak nie, że jednak wagary, dzień na plaży, dzień z koleżanką. Także bardzo miła, że tak powiem, niespodzianka. Dziękuję Wam, moi drodzy, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie. Życzę Wam dobrego poniedziałku, życzę Wam dobrego nowego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Dzięki, że jesteście ze mną. Buziaki, pa!